Hej, cześć, siemanko, z tej strony Lorion i witam was w kolejnym odcinku Watch Dogs dwa. To już prawie ostatni, zbliżamy się ku końcowi. Musimy najpierw zebrać followersów, więc od tego zaczynamy. I nasza misja to jest, polega na ośmieszeniu prezesa firmy Haum.
This Welter Skelter, so I can't wait to hear what I have next time around.
I... O, jakiś sabotaż od razu, tak z grubej rury.
How sucky is that? My bad poetry was so bad, it didn't even get consideration.
I się zaczyna misja. Mm.
Okay, there's our C E O. I hope he enjoys the workout we're about to give him.
Knock him off his cankles.
O. Oh yeah.
Cardio day.
A, cardio, cardio, no. Może tutaj będzie łatwiej. Czy łatwiej? Lepszy widok, jak się wywali.
I got this. <laughs>
Ale w kręgosłup walnął tam.
Dude, are you okay?
O Jezu. To musiało boleć. <laughs> I mis misja zakończona, elo.
You get all that?
Marcus, that was the most beautiful thing I've experienced today. Sending the video out. The sheer beauty of a douchebag falling on a treadmill could bring peace to the world.
Since when do you want peace?
I mean metaphorical peace.
No i, i serio misja wykonana. Dawajcie mi followerki i zaczynamy kolejną.
What are you doing? You're scratching my cake.
Na pochybel nudle. Uuu. O, to chciałem robić teraz na początku.
You must be speaking out of your ass, 'cause all I'm hearing is shit.
A co ty tu? Proszę mnie tu tam. O, samochód, to wcale nie jej. Dobra, jedziemy.
nine one one, please state the nature of your emergency. Can you send the police? We're gonna need them fast.
Zdążę?
C T O S is verifying your location.
Nie zdążę.
Police are on their way.
Ona zadzwoniła po psiarnię. Nie ten guzik. Fuck.
I hate that crunch sound.
Fuck, fuck, fuck.
That one's on me.
Dawno nie grałem Watch Dogsa, muszę się przyznać. Choć odcinki są co dwa dni. Ale ja osobiście nie grałem długo. E... Fury żadnej nie ma. Ale jest sklep jubilerski, więc możemy tam wydać sianko.
Watcha, vato, I'm trying to tell you, vato.
Może się uda coś kupić, jakiś samochód fajny.
That stuff you got from me before, it was alright. That stuff is for kids. This thing right here, this is the main stuff, loco.
What can I get you?
You take a little hit of this,
dwanaście tysięcy. sto czterdzieści trzy. To raczej mi nie pomoże.
Very well.
Szkoda, że napadów nie można robić. No, te, gościu.
What?
Dobra, nie będę już zmieniać. Jedziemy.
What?
Jakiś typo się dołączył, też jest w dziupli. Tylko po co oni się do mnie dołączają, skoro nic nie robią? To trochę jak takie M M O. Mm, kawka. Kawka. Dobra, Ryan, gdzie ty jesteś? Mogę w ogóle jakieś ciuchy kupić. Może byśmy się zamienili jakoś? To, to jest fajne. Dobra, kupię to. A ten typo wygląda tak jak ja. Dobra, niech będzie. Nie mam jakoś dużo tego. To trzeba chyba podblokowywać. Bez czapki. Niech będzie obuwie. No, no. Nie no, useless ciuchy. Siema, Ryan.
Hey, yo, T-Bone. I'm ready, man. I'm pumped. No, seriously? Hacktivist mode, activate. Hey, man, how do we get Bloom? <laughs> What?
Hold on to your joystick, son. You kids are gonna need to work your way up to Bloom, even with me helping.
Ray, are you briefing him without me? We were supposed to do that together.
Uh, no, I just didn't want to trouble you.
What trouble? No trouble. Come on, Marcus. Let's brief.
Okay. So, let...
Let's look at the big shot data harvester, our friends at Nudle. Now, every time you search for discount refrigerator or bulldozer porn, they learn more and more about you.
Data profiling one oh one.
Right. But what you didn't know was that Blume's already got their grubby paws all over that data.
Oh, shit. Oh, this is good, Sitara. Nudle's data is just what Blume needs to strengthen the bellwether. Dig their puppet strings in deeper. Yo, if we could get a hold of this ammunition, we could take down a whole lot of different targets.
I can help with that. You can't hack Nudle unless you get into the server farm. You can't get into the server farm without clearance. Hell, you can't even get on the grounds unless you're an employee there. Who the hell you think Rob Zombie over here gets his intel from?
Well, tell me you got clearance.
Oh, man, I'm trying to stay low-key right now. One of my leads is breathing down my neck.
I bet you Marcus can pose as an employee.
Oh, he could do more than pose as an employee, Sitara. Tell him what you told me, Horatio.
Nudle buses. I snagged an exploit for credentials. I could get you to the buses. All you gotta do is drive it in. They'll think you're one of the bus drivers.
Shit. Yo, let's roll, son.
All right.
Hey. Uh-huh.
Let's do this.
Wydaje mi się, że to będzie kolejna długa misja. Spotkaj się z Horatio w sklepie odzieżowym. Um, dobra, no to let's go. Y, y, dobra, jesteśmy chyba. Tylko trzeba tam wjechać po prostu. To gdzieś... Gdzie to jest? W podwórkach? A mogłem z tamtej strony wjechać.
All right. You ready? Let's roll.
I znowu mam się przebierać? A jednak nie. Wspólnie z Horatio przejmij autobus Nudle.
Okay.
Tak.
Right.
O i mój motor.
Yeah. You call me?
Oh, no, man. Pick a different one.
Yeah.
Serio?
Hey, you're leaving me behind here.
No. Kompan to, kom... Czemu nie możesz wsiąść? Jeszcze się wywalił.
I punched in the parking lot for you. Driver leaves it there every day to get his coffee.
Beautiful.
All right, man. Let me just say right up the top, I apologize for anything. That sucked. All right, man.
Dobra, tutaj.
Let me just say right up the top, I apologize for anything and everything you're about to see.
Kurde, chciałem coś powiedzieć.
You kidding?
Jeez, it hurt so bad.
You kidding? I'm getting an inside look at your alter ego, Horatio Carlin, Corp.
To będzie chyba przypominać misję jak w Sleeping, Sleeping Dogs. Tam też było takie, że wzięło się autobus i jechało po różnych tych przystankach.
Okay. Okay, now where's the G P S? Hey, sit, sit down. I got, man, come on.
All right, all right, just
All right. G P S. I know where the G P S is.
up, up.
Got it.
There you go.
Okay.
<laughs> Śmieszne. Tak ogólnie zastanawiałem się, jaką serię jakby dograć do Watch Dogs, żeby nie było tej monotonii. Ale to już chyba poruszałem ten temat. Przed nagrywaniem e, tego odcinka próbowałem nagrać Minecrafta na modach. No ale coś mi program szwankował i, i mi twarz lagowało. Więc prawdopodobnie za dużo modów było i pamięć RAM z... za dużo pamięci RAM przypisanej do Minecrafta.
Hi, good morning.
Good morning.
Good morning. Good morning.
Hey, how you doing?
Good, Gary.
Hey there.
Hey.
Nie no, do, nadaje się na takiego kierowcę autobusów.
Horatio, what are you doing first on the bus?
What can I say? I'm an eager beaver.
Anyway, the juicing has really turned my life around. I feel lighter, my mind freer.
I hate to break it to you, but juicing doesn't do squat.
You haven't tried my juice.
I'm serious. What you want is the pulp. That's the healthy part. Juicing extracts all that. All you're drinking is sugar, smoothies. Now that's where it's at. Load 'em up with fruit, veg, superfoods.
Superfoods.
Yeah, like goji berries, maca powder, all that good stuff. You have a lot to learn.
You know the science behind superfoods is shaky.
As I was saying, you know the science behind superfoods is shaky at best.
Serio? Czemu oni do mnie strzelali? Ale czytałem.
Well, they're health foods. You can't argue that.
Yeah, but goji berries are as much a superfood as grapes are. It's a marketing buzzword designed to rope in consumers. No offense.
Uh, awkward.
Czy, czy jest w ogóle coś takiego jak superfood?
Thanks, friend. I'm freaking choking on the pretentiousness in here.
And here I thought Blume employees were bad.
Cops? For real?
Ej.
Could you drive better?
Co tu się stało? To chyba widzimy się za chwilę. Jak ich zgubię, żeby nie robić minut niepotrzebnie. Wróciłem do was po krótkiej chwili, po w sumie resecie Watch Dogsa, bo policja mnie goniła i, i później musiałem powtórzyć misję.
Could you drive better?
Później yy, cutscenka nie chciała się załadować. Przypał ogólnie. Zobaczymy jak teraz.
Hey.
O, działa. Mm. Dalej ta sama kawka.
Liz.
This, you're killing me.
You're lucky this is San Francisco.
Dobra, dojechaliśmy do nudla. Do tego makaronu. Z zupek chińskich.
Yo, Horatio, man, I'm scared, bro.
Well, what is it?
Don't nobody look like us.
Welcome to Silicon Valley. What do you call a black man surrounded by thousands of white people?
What?
Mister President?
Hey, man, they see two of us together, they gonna think we plotting.
We are plotting.
Tak jest. Um, I w sumie tutaj będę się z wami żegnać. Tylko obiecam wam jedno od razu, że na ostatnią misję pojadę najdroższym samochodem moim. Kupię go po prostu. Raczej nie ukradnę, ale kupię go.
Yeah, welcome to my world. There's only three other black people that...
I, i, i będzie fajnie. A jeśli będziecie chcieli zobaczyć, jak się ta cała misja potoczy, wbijajcie na kolejny odcinek już za dwa dni w sumie, bo Nagrywam regularnie. Wstawiam filmy regularnie, więc zapraszam Was do poprzednich, jak i następnych odcinków. Polecam zostawić łapkę w górę oraz komentarz i subskrypcję z, z dzwoneczkiem. Kurde, muszę się nauczyć nie jąkać, bo to będzie ciężkie. Więc siemaneczko, cześć i czołem, do następnego.